No kochani, przed Wami bardzo wyjątkowe wydarzenie. Za chwilę staniecie się pełnoprawnymi obywatelami tej... Za chwilę, kochani, staniecie się pełnoprawnymi uczniami tejże szkoły. W sposób symboliczny przejdziecie ze świata przedszkola do świata szkoły, czyli pewnych obowiązków, świata nauki. Z prawdziwą przyjemnością uczynimy to, kochani, w obecności naszej kochanej społeczności szkolnej, w obecności uczniów Karpicka, Nowych Tłok, ale także uczniów miasta, jak się okazuje, bo w naszej szkole też chodzą uczniowie z Wolsztyna. No ale nim do, do, dojdzie do, tego, do tej uroczystości, to chciałabym, abyśmy sprawdzili, czy wy pamiętacie taki wiersz, który uczyliście się w zerówce. Pozwólcie, że ja będę mówiła, a wy będziecie kończyć, ok? No to uwaga. Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały, między swymi, polskiej ziemi, mą ojczyzną, krwią i blizną.
Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju? Czym ta ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz?
Kocham szczerze, Polskę wierzę.
A w co wierzysz? No rewelacja. Pierwszy etap zaliczony. Ogromne brawa. No to teraz przejdziemy do kolejnego etapu i teraz uwaga, mała niespodzianka. Mam dla Was przygotowane zagadki. Ja będę czytać, chwila będzie na zastanowienie. Jak kiedy ja powiem raz, dwa, trzy, to Wy wtedy udzielacie odpowiedzi, dobrze? Czyli taki malutki egzamin na wstępie. Uwaga! To malutki domek, ma go Ula Tomek. W nim blok, kredki oraz farby. No i inne wasze skarby. Chwila na zastanowienie. Raz, dwa, trzy. Głośno. Brawo! Bardzo ładnie. No to mamy, uwaga, zagadka numer dwa. W piórniku cichutko siedzi, nie ma ręki ani nóżki, ołówkowe ściera dróżki. Raz, dwa, trzy.
Jeszcze oj, uwaga, ołówkowe ściera dróżki. Co to jest? Bardzo ładnie. Oczywiście gumka. Zagadka numer trzy. Kolorowe tanecznice tańczą po papierze. Ostre główki mają. Jak się nazywają? No brawo, nawet nie zdążyłam powiedzieć. Raz, dwa, trzy, odpowiedź prawidłowa. Bardzo ładnie. No to ostatnia zagadka przed wami. Skupiamy się. Wisi w klasie na ścianie, piszesz na niej zadanie. Raz, dwa, trzy.
Tablica!
Bardzo ładnie, pięknie. No to kochani, no ja już właściwie mogę powiedzieć, że wy jesteście świetnie przygotowani do podjęcia nauki w klasie pierwszej.